Dwie odważne kobiety wyrwały jedenastoletnią dziewczynkę z rąk pedofila i pomogły policji w jego zatrzymaniu. Dlaczego tej odwagi zabrakło innym świadkom zdarzenia? Iwona Radziszewska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na magazyn reporterów Jedynki Celownik.
Bohaterki z Piekar Śląskich.
Dziewczynka nam powiedziała, ten pan powiedział, że mnie zgwałci. Stwierdziłam, że nie mogę tego tak zostawić, że po prostu mu to ujdzie na sucho, więc pobiegłam za nim.
Miał pecha.
Nie znały się wcześniej, a jednak w krytycznym momencie zadziałały jak świetnie wyszkolona jednostka policyjna. Czekamy na Państwa opinie. Można je zamieszczać na czacie. Nasz adres celownik T V P kropka P L. Do tego tematu wrócimy za chwilę. A zaczynamy od historii nastolatka, który sam mając poważny problem stał się przyczyną kłopotów całej szkoły. Mikołaj ma stwierdzoną wadę słuchu i szkoła powinna zapewnić mu indywidualny tok nauczania. Chłopak zachowywał się okrutnie i agresywnie wobec innych uczniów. Dyrektor przez trzy lata nie przyjmował do wiadomości, że w jego szkole dzieje się coś złego. A ukarano nauczyciela, który jako jedyny problem zauważył i próbował rozwiązać. W jakim stopniu złe zachowanie młodzieży jest wynikiem wychowawczych zaniedbań dorosłych? Czekamy na opinię. w w w kropka celownik kropka t v p kropka p l.
Na zewnątrz jedna z najlepszych szkół w regionie. Od wewnątrz jednak codzienność bardziej przypomina tu szkołę przetrwania.
Powinno się to skończyć, bo już trzy lata tak jest i dalej nie wytrzymamy z tym.
To wszystko za sprawą jednego ucznia, który trafił tu trzy lata temu. Piętnastolatek ma stwierdzoną poważną wadę słuchu, mimo że w szkole nie ma ani klasy integracyjnej, ani niezbędnych w takich przypadkach fachowców. Największym problemem jednak nie jest jego niepełnosprawność, ale stosunek do kolegów i koleżanek.
Mateusz miał złamaną rękę, pękniętą kość śródręcza, na co jest obdukcja lekarska. Później Krystian tak został uderzony o beton na holu, że, że miał wstrząśnienie mózgu.
Kiedyś w toalecie zamknął pięcioletniego, pięcioletniego chłopca, tam się nad nim znęcał, to dziecko nie chciało później chodzić do szkoły.
Podchodzi do nich od tyłu, wskakuje na plecy, jak nie, to dotknie w tym w intymnych miejscach.
Dotyka je za piersi, za tylną część ciała. No powiedział, że jak przy najbliższej okazji weźmie ją do łazienki i będzie je gwałcił.
Wszystkie te przypadki uczniowie zgłaszali swojemu wychowawcy. Ten spisywał je w tak zwanym dzienniku elektronicznym, do którego dostęp mają rodzice i dyrektor szkoły. Oprócz tego wychowawca i uczniowie wielokrotnie osobiście alarmowali dyrekcję o tym, co dzieje się w szkole. Ich zdaniem zawsze bezskutecznie.
Wchodzimy, pan dyrektor mówi tak, co się stało. No i my opisujemy sytuację, pan dyrektor powiedział, że mamy się, że pan się tym zajmie.
I w jaki sposób pan dyrektor się tą sprawą zajął?
Było tyle, że poszliśmy i na drugi dzień już nic nie było. W ogóle żadnych konsekwencji.
To się nie dzieje, proszę pana. Przypadki takie miały miejsce, ale to wszystko zostało rozwiązane.
Ale w jaki sposób? Bo ten uczeń cały czas chodzi do tej szkoły, to w jaki sposób to zostało rozwiązane?
Chodzi i nikogo nie krzywdzi.
Jest pan przekonany o tym?
Tak.
W czwartek doszło do kolejnego pobicia.
Sprawa jest wyjaśniona.
No ale przed chwilą pan powiedział, że już nie dochodzi do takich przypadków. W czwartek, czyli parę dni temu dosłownie znowu doszło. No to dochodzi czy nie dochodzi?
To było poszturchiwanie, proszę pana. To było poszturchiwanie.
W czwartek zdesperowany wychowawca razem z rodzicami zgłosili wszystko na policji. Zaczął się szum.
Że dyrektor to, co robi, to stara się jak gdyby bronić tego ucznia. Tak jak mówię, jak mówię, na ostatniej wywiadówce powiedział, że trzeba wyciszyć szum medialny yy, i nie można jak gdyby ulegać emocjom, tylko w, że będzie jakiś tam kontrakt zawarty z rodzicami tego ucznia i z tym uczniem.
Nauczyciel nie chciał dłużej czekać. W obecności dyrektora przeprowadził lekcję wychowawczą, na której uczniowie po raz kolejny opisali przykłady bicia i molestowania. Efekt? Natychmiastowe zawieszenie nauczyciela w obowiązkach wychowawcy i wszczęcie przez dyrektora postępowania dyscyplinarnego.
Je?
Nie mogę na ten temat rozmawiać, tak? Bardzo, bardzo mi, bardzo mi przykro.
Ale dlaczego?
Po prostu to, to jest sprawa, którą no nie mogę publicznie tutaj, nie mogę opowiadać o tej sprawie.
Dzwonię w, w sprawie pańskiego syna.
Mogę panu podać numer do sądu rejonowego we Wrześni. Tam się toczy postępowanie. Proszę tam zasięgnąć informacji. Możemy rozmawiać po rozprawie sądowej.
Kilka dni temu uczniowie powiedzieli dość. Razem z rodzicami zorganizowali demonstrację, domagając się przywrócenia wychowawcy do pracy.
Zastępuje nam drugiego ojca, tak jakby. No, czujemy się bez niego w szkole bezpiecznie, wszystkie sprawy rozpatruje. Jest jedynym nauczycielem, który tak angażuje się w nasze sprawy.
To, że młodzież wystąpiła w obronie wychowawcy, być może sprawi, że sprawą zajmie się prokuratura, sąd dla nieletnich i władze miasta.
Nie ma pan w tej sprawie sobie absolutnie nic do zarzucenia?
Nie odpowiem panu na to pytanie.
Ale dlaczego nie? No to jest proste pytanie.
Być może, że, że... Ale nie, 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 nie chcę na ten temat się wypowiadać, tak?
Jak niestety często bywa, za głupotę i brak kompetencji dorosłych cierpieć muszą dzieci.
A my wracamy do historii brawurowego ujęcia pedofila poszukiwanego przez policję na Śląsku od wielu miesięcy. Wystarczyła chwila uwagi i dużo odwagi dwóch kobiet, by uwolnić dziewczynkę z rąk przestępcy i pomóc policji w jego zatrzymaniu. A jacy jesteśmy Państwa zdaniem? Czy reagujemy, kiedy innym dzieje się krzywda? Czy wolimy tego nie widzieć, zajęci własnymi sprawami? Nasz czat celownik T V P kropka P L.
Nazywam się Mirella, mam dwadzieścia trzy lata, pracuję w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie.
Nazywam się Ewa, mieszkam w Piekarach Śląskich od piętnastu lat, pracuję jako nauczyciel wychowania fizycznego.
Panie zrobiły wielką rzecz, zareagowały. Zareagowały na coś, na co nie zwróciło uwagi szereg przechodniów tego dnia w tym mieście.
Przyuważyłam, że mała dziewczynka stoi przy słupie, oparta, czekająca na kogoś. Zauważyłam, że po kilku sekundach dochodzi do niej mężczyzna, który wcześniej mnie mijał. Przycupnął przy tej dziewczynce, zaczęli coś rozmawiać, pocałował ją w czoło, wziął ją pod ramię i po prostu odeszli. Zaniepokoiło mnie to, bo tak, nie wiem, godzina dziewiętnasta trzydzieści, dziewczynka idzie z obcym mężczyzną. Nie dawało mi to spokoju. Stwierdziłam, dobrze, jak pójdzie tą główną, jest urząd miasta, jest policja, jest bank, więc, więc nic się nie stanie. Ale Mirela, jak skręcą w lewo, to biegnij. Nie wiem, to był impuls, o tym się nie myślało, po prostu reagowałam. Pobiegłam za nimi, trzymałam się w takiej bezpiecznej odległości. W tym momencie spotkałam tutaj panią Ewę.
Wyszłam na spacer z psem, usłyszałam w pewnym momencie płacz, taki naprawdę bardzo delikatny płacz dziecka. Wiedziałam, że coś się y, dziwnego dzieje i musiałam zareagować. W tym momencie, jak on skręcił na te ogródki działkowe, usłyszałam już bardzo wyraźny płacz dziecka. Y, tak naprawdę nerwowo zaczęłam się rozglądać i widzę panią Mirellę, która dobiega od strony miasta.
Pani Ewa zapytała mnie, czy widziałam to, co ona. Powiedziałam, że idę za tym panem i za tą dziewczynką po prostu od, od Biedronki.
Pani Mirella, biegnąc za mną, no, dodała mi chyba troszeczkę otuchy, bo wbiegłam na te ogródki działkowe. No i w tym momencie po prostu jak kamień w wodę, człowiek się zapadł. Kawałeczek dalej były takie krzaki i w, tam y, zobaczyłam właśnie plecak mężczyzny. Podchodzę do y, mężczyzny i pytam się dziecka, dziewczynko, czy to jest twój tatuś? Ona mi odpowiada, że ten pan, y, takim bardzo płaczliwym głosem odpowiada mi, że ten pan y, zabrał ją spod sklepu i ją porwał.
Pani Ewa bez chwili zastanowienia wzięła dziewczynkę, przyszarpnęła do siebie. Mężczyzna machnął ręką, coś tam skomentował i po prostu się oddalał. Myśmy zajęły się dziewczynką, zapytałyśmy w ogóle, co ona tutaj robi, dlaczego ona z tym mężczyzną poszła. Gdzie są jej rodzice, czy w ogóle nic się nie stało. Dziewczynka nam powiedziała, ten pan powiedział, że mnie zgwałci.
W tym momencie po prostu nas wmurowała z panią Ewą. Stwierdziłam, że nie mogę tego tak zostawić, że po prostu mu to ujdzie na sucho, więc pobiegłam za nim. Wyleciałam na tą uliczkę i stwierdziłam, jejku, mam cię facet, bo jesteś na dole, jest główna ulica, jest straż miejska, jest straż pożarna. No i dobiegłam do tej bramy, łapię za klamkę bramy i okazuje się, że brama jest zamknięta. W tym momencie strach już do mnie doszedł, bo się bałam po prostu, że ten mężczyzna stoi teraz za mną. Więc obróciłam się powoli do tyłu, zobaczyłam, że na alejce nikogo nie ma. Wróciłam się w kierunku wyjścia, gdzie podjeżdżał policyjny radiowóz.
Kobiety podały nam świetny rysopis, wskazały miejsce oddalenia się tego człowieka. Dzięki temu patrol, który przy, przyjechał na miejsce, nie miał większych kłopotów przy zatrzymaniu. Tego człowieka poszukiwaliśmy od stycznia tego roku, kiedy otrzymaliśmy zgłoszenie, że pedofil zaatakował dwunastolatkę na terenie hałd pokopalnianych. Decyzją sądu został aresztowany na okres trzech miesięcy. Grozi mu za tego typu przestępstwa kara do dwunastu lat pozbawienia wolności.
Dziewczyna była na języku angielskim. Mama ją miała odebrać. No niestety ten język angielski jest w takim budynku, gdzie no ciężko jest stanąć samochodem, więc nauczyciel odprowadził po prostu dziewczynkę pod tą Biedronkę, tam jest jednak parking, jest większa możliwość um, zatrzymania się samochodem. Miejsce oświetlone, w miarę uważałam bezpieczne, gdzie jest naprawdę dużo ludzi i też mnie to zaniepokoiło, że po prostu nikt nie zareagował. Z tego co wiem, to Madzia jest cały czas pod nadzorem lekarza. No na pewno w jakiś sposób ją to ta sytuacja przytłoczyła. Na pewno, pomimo tego, że uniknęła pewnej tragedii, na pewno coś w tej dziewczynce zostało. No mam nadzieję, że, że dziewczynka szybko o tym zapomni i, i będzie wszystko dobrze.
Panie nie odpuściły. Ja myślę, że wielu mężczyzn by się zastanawiało, czy w takim miejscu, bo było to ciemne i ustronne miejsce, czy mężczyzna zareagowałby tak, jak zareagowały te dwie kobiety.
No miał pecha. Na pewno.
Nie, nie czuję się bohaterką. Ja myślę, że może jakby ludzie czasami nie byli tak zabiegani i zapatrzeni też na swoje problemy, myślę, że może więcej osób zareagowało.
Postawą obu pań zachwycona jest policja. Jak nagrodzić to, co zrobiły, zastanawia się podobno sam prezydent. Dla nas po raz kolejny dwa przypomnienia. Nie zostawiajmy nigdy dzieci bez opieki. I nie bądźmy obojętni. Inni mogą potrzebować naszej pomocy. To też chyba najlepsze podsumowanie opinii, jakie zamieszczali Państwo na czacie. Zapraszam do dalszej dyskusji. Do dyspozycji również nasz portal na Facebooku. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o szesnastej czterdzieści. Do zobaczenia.